Witajcie, moi drodzy, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, jedynego pośrednika między Bogiem a ludźmi. Dziękuję Wam, że jesteście na kanale. Dzisiaj mam temat wybuchowy, dynamiczny, który być może niejednego rozerwie, więc kochani, no właśnie. To będzie tylko sygnalizacja, nie będzie omówienie całego tematu, natomiast tak jak zawsze mam nadzieję, że poprzez to rozważanie dostaniecie inspirację i dostaniecie jakąś zachętę i też odwagę do tego, aby szukać odpowiedzi w Piśmie Świętym, no po prostu w danym temacie. Kochani, na początku chciałbym <clears throat> przeczytać kilka słów o jedynym pośredniku, którym jest Chrystus Jezus. Z Ewangelii Jana na przykład. Na początku było Słowo, Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało, co powstało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. Werset 11 w prologu. Do swej własności przyszedł, ale swoi go nie przyjęli. Którzykolwiek zaś go przyjęli, tym dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego. Którzy narodzili się nie z krwi, ani z cielesnej woli, ani z woli mężczyzny, lecz z Boga. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. I ujrzeliśmy chwałę Jego, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełne łaski i prawdy. Werset 18. Boga nikt nigdy nie widział, lecz jednorodzony Bóg, który jest na łonie Ojca, ten go objawił, ukazał, przedstawił. Kochani, Jezus Chrystus jest pośrednikiem, ale dzisiaj nie tyle chcę mówić o nim, co chcę zaznaczyć, że w Polsce ustanowiony jest, zresztą nie tylko w Polsce, inny pośrednik. Ten pośrednik nazywa się Matka Boża.
Więc kochani, no właśnie, drastyczny temat, drażniący temat, poważny temat, bo tak naprawdę wiara naszego serca decyduje, czy my będziemy mieli to życie wieczne w Chrystusie Jezusie, czy będziemy mieli życie przeklęte i w wiecznym oddaleniu od Chrystusa w innym pośredniku niż On. Więc kochani, Jezus mówił <clears throat> sam o sobie, że jest drogą do Ojca. Mówił, że jest drogą, prawdą i życiem. Proszę, przeczytajcie sobie rozdział 14 Ewangelii Jana, Droga do Ojca. W tamtym fragmencie Jezus powiedział: ja jestem droga, ja jestem prawda, ja jestem życie. Kto mnie widział, widział Ojca. Jakże możecie mówić, pokaż nam Ojca? Kto mnie widział, widział Ojca. To są słowa Jezusa. Jezus też mówił: ja jestem drzwiami, drzwiami dla owiec. Ja nie czytam tu wszystkich określeń, które dotyczą się Jezusa. Myślę, że dosyć dużo już na filmach, na kanale przedstawiłem, więc kochani, odsłuchujcie sobie, badajcie temat. Jezus też mówił, że jest dobrym pasterzem, pasterzem, który jest dobry dla owiec. Dla owiec, które go znają i które on zna. Dla owiec, które mają relację z nim, bo słyszą jego głos, a on słyszy głos owiec. Mówił, że kto w niego wierzy, ma życie wieczne. Mówił, że kto wierzy w niego, już nie zginie. Więc kochani, w pierwszym liście do Tymoteusza jest napisane o Jezusie Chrystusie tak. Rozdział 2, werset 4 do 6. Bóg, który pragnie, by wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. O kim tu jest mowa? Albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik. Jeden znaczy jeden. Tu nie ma jeden plus coś. Jeden znaczy jeden. Jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus, który wydał samego siebie na okup za wszystkich jako świadectwo we właściwym czasie.
Jeden, kochani, to jeden. To Jezus Chrystus umarł za mnie, za was, za tych, którzy dzisiaj już są zbawieni i za tych, którzy jeszcze nie są zbawieni. Jezus Chrystus to był ten pośrednik i to jest ten pośrednik, bo On żyje. On zmartwychwstał. I można Go przyjąć, i można w Nim żyć, i można doświadczać życia Chrystusa Jezusa, poznawać pośrednika, a tym samym poznawać i Ojca. Kochani, chciałbym jeszcze z listu do Kolosan przeczytać w rozdziale pierwszym od wersetu 15 do 20. Też o Jezusie. On jest obrazem Boga niewidzialnego. On, Jezus, jest obrazem Boga niewidzialnego. Pierworodnym wobec każdego stworzenia, bo w Nim zostało stworzone wszystko. I to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, by widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze, wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkimi i wszystko w Nim ma istnienie. On jest głową ciała, Kościoła. On jest początkiem, pierworodnym spośród umarłych, aby sam zyskał pierwszeństwo we wszystkim, to znaczy we wszystkim. Zechciał bowiem Bóg, aby w Nim, w Chrystusie, zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego znów pojednać wszystko z sobą. Przez Niego i to, co na ziemi, i to, co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża. Tą krew, którą Jezus przelał na Golgocie. Więc, kochani, <clears throat> Jezus jest głową Kościoła. Poczytajcie sobie po prostu te wersety, zobaczcie dokładnie, co tam jest napisane, moi drodzy. To są ważne rzeczy, naprawdę. Wiele razy mówiłem o tym, że jedynym obiektem wiary serca może być dla osoby wierzącej, dla chrześcijanina tylko i wyłącznie Jezus Chrystus. Tu nie ma mowy o jakichś innych pośrednikach, tu nie ma mowy o jakichś innych drogach, o jakichś innych drzwiach. Tu nie ma mowy o tym, kochani. Albo Jezus Chrystus, albo jesteśmy w zwiedzeniu. Albo Jezus Chrystus i jesteśmy na właściwej drodze, albo po prostu idziemy nie tą drogą, co trzeba.
Kochani, dzisiaj, tak jak zaznaczyłem, chcę powiedzieć kilka słów na temat tak zwanej Królowej Polski, Matki Bożej. <clears throat> W internecie można natknąć się na różne modlitwy, nie tylko w internecie, bo w rzeczywistości, w kościele, ludzie po domach się też modlą, nawet mają swoje ołtarzyki porobione, swoje bałwany, figurki poustawiane, obrazy, świeczuszki, nawet kadzidła zapalają. W domach mają ludzie nawet ołtarzyki porobione i poświęcone. Komu? Królowej Polski, Matce Bożej. I się do niej modlą. Ona dla nich jest pośrednikiem. Masakra. Mało tego, ona, nie wszystko będę tu dzisiaj omawiał, natomiast ona, znaczy Kościół ten wiadomo powszechny w Polsce, maluje obraz Matki Jezusa jako Matki Boga i przymioty, określenia, które odnoszą się tylko i wyłącznie do Jezusa Chrystusa, nadają właśnie tej osobie, temu bałwanowi swojemu, temu kultowi. To jest, kochani, zwiedzenie i to jest duch antychrysta, anty, to znaczy przeciwko Chrystusowi to działa. Więc naprawdę zaznaczam tylko ten temat. Mam nadzieję, że choć trochę, <clears throat> no właśnie. Są ludzie, którzy oddają całego siebie, całe swoje życie, zawierzają tak zwanej Maryi. Kochani, mam tu modlitwę, akt zawierzenia niepokalanemu sercu Maryi, Królowej Polski. Ja to przeczytam. Niepokalana Matko Jezusa i Matko moja, Maryjo. Wiecie, jak można mówić niepokalana, kiedy ona się urodziła z woli mężczyzny i z woli kobiety, tak jak każdy człowiek. I nie ma czegoś takiego, że Maria, Matka Jezusa, była bez grzechu. Ona urodziła się w grzechu, ponieważ odziedziczyła skażoną grzeszną naturę po Adamie i Ewie. Więc z racji tego, że była grzesznikiem, też grzeszyła. Po prostu. Jak można mówić Matko moja do Maryi? To co, drogi słuchaczu, jeżeli tak się modlisz, to co? Maria cię zrodziła? Ty z łona Marii wyszedłeś? To nasienie czy komórki Marii i życie z Marii jest w tobie? Obudź się, człowieku.
<clears throat> Maryjo, Królowo Polski. Czy w Biblii na ten temat jest cokolwiek napisane, że Maryja jest królową Polski? A kto ją koronował na królową Polski? Po II wojnie światowej ją królowali. Przez 2000 lat nic na ten temat nie było mowy. Nagle komuś odbiło i po prostu z Maryi, z matki Jezusa Chrystusa zrobili królową Polski. Ludzie. Ja już się nie odwołuję, wiecie, nawet czasami do Biblii, bo wiem, że ludziom się nawet czytać nie chce, ale rozum to powinni mieć cały czas ze sobą. Więc jak można mówić, że Maria jest matką twoją, drogi słuchaczu? Jak można mówić, że królową Polski jest Maria? Ludzie! <clears throat> Biorąc za wzór świętego Jana Pawła II, no właśnie, Jan Paweł II był zwiedzionym człowiekiem. Z całym szacunkiem dla niego, ale to jest zwiedziony, był zwiedziony człowiek. Zawierzył siebie i nie tylko siebie, Matce Bożej, Królowej Polski. Ugruntował kult Maryi, kult, który jest przeciwko Bogu, przeciwko Chrystusowi Jezusowi. I mówię dziś, cały jestem Twój. Kochani, robiliście takie modlitwy? Wołaliście do Królowej Polski, cały jestem Twój? Cały jestem Twój, naprawdę? Maryja umarła, Matka Jezusa umarła. Ona uwierzyła za życia w Jezusa Chrystusa, doświadczyła nowonarodzenia z wody i z ducha, przyjęła Ducha Bożego, Ducha Świętego, Ducha Jezusa Chrystusa przez wiarę w Chrystusa Jezusa, tak, w swojego Syna, Syna Bożego, Syna Człowieczego. Stała się uwolniona od grzechu jako chrześcijanka, stała się zwykłą osobą wierzącą, żyjącą i trwającą w Chrystusie Jezusie. Ona nie jest żadną pośredniczką, ludzie. Maryja, tak jak każdy człowiek, umarła i czeka na sąd. Każdy człowiek będzie sądzony. Ale Maryja już jest jako matka Jezusa, jako osoba zbawiona w Chrystusie Jezusie. Ona jest już zbawiona, ona się nie musi obawiać, czy pójdzie do piekła, czy do nieba, bo ona pójdzie do nieba. Ona już z tego tytułu nie będzie sądzona. Ona z innego tytułu, ze swoich dzieł w Chrystusie Jezusie będzie sądzona. Jeżeli człowiek umiera na tej ziemi, to ten, który jest na ziemi, nie może mieć już społeczności z człowiekiem, który umarł. Maryja nie została w ciele wzięta do nieba. To jest zwiedzenie, to jest kłamstwo, to jest fałsz.
Mówię dziś, cały jestem Twój, Twojemu niepokalanemu sercu zawierzam całego siebie, wszystko czym jestem, mój umysł, serce, wolę, ciało, duszę, zmysły, emocje, pamięć, zranienia, słabości, moją przeszłość od chwili poczęcia, teraźniejszość i przyszłość wraz ze śmiercią cielesną, każdy mój krok, czyn, słowo i myśl. Kochani, modliliście się tak do Maryi? Musicie z tego pokutować, musicie się z tego upamiętać, musicie porzucić ten kult po prostu. Odwrócić się i zwrócić się do Jezusa Chrystusa bezpośrednio, który jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a tobą, drogi słuchaczu. Jeżeli odmawiałeś takie modlitwy, to ja cię proszę w imieniu Jezusa Chrystusa, a nawet nakazuję, odwróć się od tego dziadostwa, odwróć się od tego antychrysta, bo zginiesz wraz z tym duchem, który podrabia zbawienie. Twojemu niepokalanemu sercu zawierzam także moją rodzinę i wszystko, co posiadam. Ludzie, jeżeli tak się modliliście, to zawierzyliście swoje dzieci, swoich mężów, swoje żony diabłu. Zawierzyliście duchowi, który zwodzi ludzi. Oddać, zawierzyć się komuś, to znaczy pozwolić, aby ten duch wywierał wpływ na te osoby, aby ten duch zarządzał tymi ludźmi, zarządzał ich życiem i zarządzał ich sercem i całymi nimi, całym po prostu ludzie. Co to jest w ogóle? Sorry, że się unoszę, ale ludzie giną w tym kraju. Maria nie zbawia! Jezus Chrystus zbawia! Tobie oddaję wszystkie moje prace, modlitwy i cierpienia. Rozumiecie? Pracujecie dla diabła. Ci, którzy zawierzyliście Marii, którzy się modlicie do Marii, pracujecie i żyjecie dla diabła, dla ducha antychrysta pracujecie i żyjecie. Ty, najlepsza matko, chroń mnie i moich bliskich od złego. To są przymioty Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus jest tym, który chroni wierzącego. Kiedy Chrystus jest w nas, we mnie, to ja jestem strzeżony mocą Bożą, ponieważ On żyje we mnie i On jest większy niż ten, który jest na świecie. Ten kult ukradł przymioty Chrystusa Jezusa. To jest złodziej, to jest diabeł.
Ty najlepsza Matko, chroń mnie i moich bliskich od złego. Upraszaj nam łaski potrzebne do przemiany i uzdrowienia. Jezus Chrystus jest tym, który dla wierzącego żyje w nim. Jezus Chrystus zmienia i kształtuje człowieka. Jezus Chrystus przemienia. To Jezusa Chrystusa wierzący od wewnątrz przyobleka. Ubiera się w Chrystusa Jezusa zmartwychwstałego od wewnątrz. To Jezus Chrystus jest tym, który uzdrawia. Ludzie, co robicie? Do kogo wy idziecie, chodzicie po uzdrowienie? Do kogo chodzicie o zmianę? Do kogo chodzicie o błogosławieństwo? Do diabła! Do diabła chodzicie! Do ducha antychrysta chodzicie! Prowadź po drogach życia i posługuj się nami do budowania królestwa Twojego Syna Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela świata, od którego pochodzi wszystkie dobro, prawda i życie. Amen. Kochani, to jest jedno wielkie pomieszanie. Z jednej strony ludzie przychodzą do Marii i żyjąc w Marii, powierzeni Marii, chcą budować Królestwo Jezusa Chrystusa. Królestwo Antychrysta, okej, ale nie Królestwo Jezusa. <clears throat> Jeszcze inny fragment. O serce gorejące Bożą miłością, zdaję się zupełnie na Ciebie i powierzam się Tobie. Bądź moim światłem i siłą, moim oparciem i pomocą, odpoczynkiem, schronieniem, radością i życiem, moim orędownikiem, moim wszystkim, po Najświętszym Sercu Jezusa, mojego Króla i Oblubieńca. Amen. Kochani, z jednej strony jest mowa o Jezusie, z drugiej strony jest stworzony kult, który w miejsce Chrystusa Jezusa sprawuje dzisiaj swoją władzę nad ludźmi. Modlitwa do Matki Bożej, pośredniczki łaski. Ja wiem, że Jezus Chrystus jest pełen łaski. Ja wiem, że Jezus Chrystus jest pośrednikiem między Bogiem a ludźmi. Czytałem na początku, zresztą możecie sobie sprawdzić. Jak można do Marii, Matki Bożej, co Matka Boga urodziła? Ona urodziła Syna Człowieczego. Słowo ciałem się stało.
Jak można mówić, o niebiańska skarbnico wszelkich łask? Jak można tak mówić do Marii? Jej nie ma, ona umarła, ludzie, to demony, diabeł przychodzi się podszywa. Podszywa się diabeł, daje wam jakieś uczucia, daje wam jakieś wrażenia, nawet go można usłyszeć, można mieć wizję, można mieć sen, ale to jest diabeł, kochani, nie żadna Maria, to diabeł w miejsce Chrystusa Jezusa próbuje zawładnąć waszym życiem, waszymi sercami, waszymi duszami, waszym ciałem, waszymi domami, waszymi dziećmi, waszymi mężami, żonami, waszym całym życiem, waszą pracą, waszymi pieniędzmi i waszymi uczynkami. To diabeł chce was zniszczyć. Matko Boga i moja, Ty jesteś pierworodną córką wiecznego Ojca i dzierżysz w swoich rękach Jego wszechmoc. Ludzie, to są przymioty Chrystusa Jezusa przypisywane Marii. Kult, kult, zwiedzenie. I modlitwa do Marii, rozumiecie? Dlatego zlituj się nad moją duszą i obdarz mnie łaską, o którą Cię żarliwie błagam. Zdrowaś Maryjo. Kochani, zbawienie jest w Chrystusie Jezusie. Jezus jest drogą do Ojca. Kto uwierzy, zbawiony będzie. Kto żyje i trwa w Nim, żyje w naturze Ojca, żyje w życiu Ojca, żyje w przeznaczeniu, które jest w Chrystusie Jezusie. Obdarz mnie łaską? To Bóg w Chrystusie ludzi obdarza łaską. Oczywiście tych, którzy uwierzą, którzy Go przyjmą. <clears throat> W Chrystusie mieszka cała pełnia Boża, pełnia Ojca. Kto ma Go, to ma i Ojca. O najukochańsza szafarko Bożych łask, niepokalana oblubienico wiecznego Ducha Świętego, Najświętsza Maryjo, Ty otrzymałaś od Niego serce, które jest zdolne litować się nad ludzkimi nieszczęściami i które nie może powstrzymać się od przyjścia z pociechą cierpiącemu człowiekowi. Naprawdę? Człowiek, który tu na ziemi umarł, <clears throat> kiedy Biblia mówi, nie ma kontaktu człowieka żywego na ziemi z człowiekiem, który umarł, nie ma kontaktu. To taka osoba, która umarła, Matka Jezusa Chrystusa, która umarła, nazywana przez was Matką Bożą, Królową Polski, ona może przyjść i wam pomóc? Ona może wam łaskę dać?
Nie może. Nie może. Jeszcze raz. Diabeł przychodzi i się podszywa. Diabeł chce zarżnąć was. Zobaczcie, co się w Polsce dzieje. Zobaczcie, przyjrzyjcie się na stan ludzi. Czy twój stan i stan życia ludzi wskazuje na to, że doświadczacie żywego Chrystusa Jezusa? Znacie Jezusa? Spotkaliście Jezusa? Słyszycie Jezusa? Jakie inne są określenia Maryi? Królowa Korony Polskiej, Królowa Nieba, Królowa Niebios, Madonna, Maria, Matka Boska, Matka Kościoła, Matka Najświętsza, Przenajświętsza, Panienka, Najświętsza Panna, Niepokalana, w niebowzięcie. Ludzie po prostu, wiecie, brak słów. Obudźcie się. Obudźcie się, ja was proszę w imieniu Jezusa Chrystusa, obudźcie się! Naprawdę pójdziecie do piekła ze swoją Marią. Pobudka! Kto to w ogóle wymyślił takie rzeczy? Co to w ogóle jest? Błogosławię was w imieniu Jezusa Chrystusa. Życzę miłego dnia.